Trenerzy, opiekunowie, dotarliśmy niestety do końca zmagań w rozgrywkach pucharowych w Lidze Mistrzów Turniej Smoka rocznika dwa tysiące piętnaście. O puchar firmy Balinox powoli odchodzi do historii. I ja mam pytanie, czy zawodnicy wszystkich drużyn mają jeszcze siłę, żeby wydać jakiśkolwiek okrzyk z siebie po całym dniu grania? Jeżeli tak, to na trzy, dwa, jeden coś tam krzyknijcie. trzy, dwa, jeden. O! Nie dziwię się. W sumie dzisiaj bardzo intensywne zmagania w Lidze Mistrzów. Wczoraj też rozgrywki grupowe, dlatego tej siły może być trochę mniej. Nie przedłużajmy zatem i szanowni Państwo, drodzy zawodnicy, drogie drużyny, piękną tradycją turnieju Smoka jest to, że oklaskujemy swoich rywali nawzajem z taką samą siłą, jaką chcielibyśmy, żeby oklaskiwano nas. Dlatego bardzo proszę przy wyczytywaniu każdej drużyny o oklaski dla przeciwników. Zapraszam i proszę o oklaski dla drużyny Mineralni Krynica Zdrój. Uczestnik turnieju Smoka elitarnej Ligi Mistrzów rocznika dwa tysiące piętnaście o puchar firmy Balinox. I ten właśnie pamiątkowy puchar oraz medale dla absolutnie wszystkich zawodników oraz zawodniczek wręczają pan Paweł oraz pani Malwina Sroka, właściciele firmy Balinox, sponsora turnieju Smoka rocznika dwa tysiące piętnaście. W międzyczasie można zajrzeć na Face'a, wpisać turniej Smoka, zostawić lajka. Tam dzięki temu będziecie Państwo na bieżąco z informacjami i zapewne wyświetli Wam się na tak zwanej tablicy informacja, że galeria z zakończenia została dodana na fanpage'a Mineralni Krynica Zdrój. Gorąco dziękujemy za udział w turnieju Smoka w elitarnej Lidze Mistrzów. Zapraszamy i prosimy o oklaski naszych, naszych gości z Ukrainy. Karpaty Lwów. Gorąco, serdecznie zapraszamy, dziękujemy za uczestnictwo oraz gratulujemy fantastycznej sportowej postawy.
Karpaty Lwów gorąco i serdecznie dziękujemy. Tuż za podium, szanowni państwo, na miejscu czwartym to miejsce zawsze bardzo boli, a zatem ocieplające oklaski dla drużyny L K S Zamek Grodziec. Do miejsca na podium brakło naprawdę niewiele, ale myślę, że pamiątkowy puchar oraz medale delikatnie chociaż osłodzą te smutki. Zresztą smutku nie widać na twarzach młodych zawodników drużyny L K S Zamek Grodziec. Trener również uśmiechnięty. A zatem myślę, że chyba spotkamy się jeszcze w przyszłości na turnieju Smoka. A tymczasem czwarte miejsce, puchar oraz medale dla całej przesympatycznej drużyny L K S Zamek Grodziec. Zanim przejdziemy do miejsc na podium, szanowni państwo, wspominałem o nagrodach indywidualnych. Czas na nie. Najlepszy strzelec Ligi Mistrzów wyłonił się sam. Florian Jakubiec, Młoda Orawa Jabłonka, szesnaście goli. Wczoraj jedenaście goli. Dostałem tutaj podpowiedź ze studia od naczelnego analityka turnieju Smoka Ligi Mistrzów. Dzisiaj pięć goli. Gorąco serdecznie dziękuję za podpowiedź, czujność. Florian Jakubiec, najlepszy strzelec Ligi Mistrzów, Młoda Orawa Jabłonka. Szanowni Państwo, nie bez kozery powiedziałem, że najlepszy strzelec wyłonił się sam, ponieważ najlepszego bramkarza i najbardziej wartościowego zawodnika w tajnym głosowaniu wybierali trenerzy. I tak najlepszym bramkarzem wybrany został Piotr Domanicz, Mineralni Krynica Zdrój.
Chociaż chyba powinienem powiedzieć Piotr Oblak Domanicz. Najlepszym bramkarzem, wyborem trenerów wszystkich drużyn. M V P, czyli najbardziej wartościowy zawodnik Ligi Mistrzów, a tym, uwaga, uwaga, wybrany został Patryk Kancy, K S Rakowice. Wszystkim zdobywcom nagród indywidualnych, tych odznaczeń gorąco i serdecznie gratulujemy. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że mamy jeszcze troszeczkę siły, żeby, żeby oklaskiwać miejsca na podium na jego najniższym stopniu, miejsce trzecie. Młoda Orawa Jabłonka, miejsce trzecie w Lidze Mistrzów turnieju Smoka rocznika dwa tysiące piętnaście o puchar firmy Balinox. Okazały puchar i od lewa do prawa wręczane medale za zajęcie miejsca trzeciego oraz za chwileczkę jeszcze nagroda w postaci vouchera do wykorzystania u jednego ze sponsorów turnieju Smoka, firmy M C Projekt. Tak, szanowni Państwo, jak najbardziej oklaski zawsze mile słyszane na turnieju Smoka. Młoda Orawa Jabłonka. Teraz czas na miejsce drugie. Ladies and gentlemen, the second position in Champions League. I tried so many times to pronounce correctly the name of this team. So please, dear, dear our Romanian friends, don't laugh at me, because I will try to do my best. Moroșvásárhely S E. Second position in Champions League. Szanowni Państwo, Moroșvásárhely S E. Miejsce drugie. Cały dzień się dzisiaj uczyłem i chyba dalej mi nie wychodzi poprawnie. Musiałem sobie to rozpisać. Mam nadzieję, że nie będzie skandalu dyplomatycznego na linii Kraków Rumunia.
Second place in the Champions League, Marosvásárhely S E. Thank you very much, my friend. Our Romanian quest. Oprócz pamiątkowego pucharu ufundowanego przez firmę Balinox oraz medali, również torby z logo Turnieju Smoka dla całej drużyny z Rumunii, który w Lidze Mistrzów zajmuje drugą pozycję. Szanowni Państwo, jak najbardziej wskazane oklaski. Miejsce drugie Marosvásárhely S E. Zwycięzca Ligi Mistrzów mógł być tylko jeden. Szanowni Państwo, na koniec bardzo proszę o najmocniejsze oklaski, a zwycięzcą Ligi Mistrzów Turnieju Smoka rocznika dwa tysiące piętnasty Puchar firmy Balinox jest drużyna K S Rachowice.
Pamiątkowy puchar, bardzo okazały, medale i jako nagrodę drużyna z Rachowic wybiera udział w kolejnej edycji turnieju Smoka. Będzie to edycja letnia w przyszłym roku. I uwaga, uwaga, możemy spotkać się, mówię oczywiście o drużynie K S Rachowic, między innymi z rywalami z dalekich Indii, którzy zapowiedzieli się na turnieju Smoka. A tymczasem olbrzymie oklaski dla drużyny K S Rachowice, która wygrywa Ligę Mistrzów. I jeszcze na koniec olbrzymie, ogromne oklaski dla wszystkich drużyn, szanowni Państwo. Zawodników również prosimy o dołączenie do oklasków. I proszę teraz trenerów, aby wymieszali wszystkie drużyny, żebyśmy zrobili pamiątkową, wspólną fotografię na zakończenie Ligi Mistrzów. A zatem można się przemieszać między sobą.